Kiedy serce jest ciężkie od bólu, a dusza szuka ukojenia, często zapominamy, że nie jesteśmy sami w naszym cierpieniu. Jest Matka, która rozumie każdą łzę, każde westchnienie, każdy moment rozpaczy. Maryja, Matka Bolesna, która stała pod krzyżem i patrzyła, jak jej syn umiera, zna głębię ludzkiego cierpienia lepiej niż ktokolwiek inny. Błogosławieni, którzy płaczą, albowiem oni będą pocieszeni. Te słowa z Ewangelii Mateusza 5, 4 nie są pustą obietnicą, ale rzeczywistością, którą Maryja sama przeżyła. Ona, która przeszła przez najciemniejszą noc duszy, teraz świeci jako gwiazda nadziei dla wszystkich, którzy cierpią. Przypomina nam także Księga Przysłów 3, 5-6. Zaufaj Panu z całego swego serca i nie polegaj na własnym rozsądku. Miej Go na względzie na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie twoje ścieżki. W naszym bólu, gdy nie widzimy wyjścia, Maryja prowadzi nas do swego Syna, który jest źródłem wszelkiego pocieszenia. Ból to język, którego nie wybieramy, ale który wszyscy mówimy w pewnym momencie życia. Może to być ból fizyczny, który przeszywa ciało i odbiera siły do codziennych czynności. Może to być ból emocjonalny po stracie kogoś bliskiego, po zdradzie, po rozczarowaniu, które kruszy nasze serce na tysiące kawałków. Może to być ból duchowy, gdy czujemy się opuszczeni przez Boga, gdy modlitwy wydają się odbijać od nieba i wracać bez odpowiedzi. W każdej z tych sytuacji Maryja rozumie. Ona nie tylko patrzyła, jak jej syn cierpi, ona sama nosiła ten ból w swoim sercu. Symeon przepowiedział jej, a twoją duszę miecz przeniknie, i te słowa wypełniły się na Kalwarii. Kiedy jesteśmy zranieni, możemy przyjść do niej z całą szczerością, bez masek, bez udawania, że wszystko jest w porządku. Ona przyjmuje nas takimi, jakimi jesteśmy, z naszymi łzami, krzykiem, a nawet gniewem. Często w naszym bólu zadajemy sobie pytanie, dlaczego to mnie spotyka? Dlaczego akurat teraz, gdy myślałem, że życie zaczyna się układać? Dlaczego Bóg dopuszcza takie cierpienie? To naturalne pytania, które rodzą się w sercu każdego człowieka, który przechodzi przez trudne chwile. Maryja również musiała zadawać sobie te pytania. Wyobraź sobie młodą matkę, która otrzymuje od Boga największy dar, zostaje matką Zbawiciela, a potem musi patrzeć, jak ten dar zamienia się w najgorszy koszmar każdej matki. Musiała się pytać, dlaczego jej niewinny syn ma cierpieć tak okrutnie. A jednak, w całym swoim bólu, Maryja nie odwróciła się od Boga. Pozostała wierna, stała pod krzyżem, była obecna. To nie znaczy, że jej serce nie krwawiło, znaczy to, że wybrała zaufanie nawet wtedy, gdy zrozumienie było niemożliwe. I to jest lekcja, którą możemy się od niej nauczyć. Ból nie musi niszczyć naszej wiary, może ją pogłębić. Maryja uczy nas, że pocieszenie nie zawsze przychodzi w formie, której oczekujemy. Nie zawsze oznacza natychmiastowe usunięcie bólu czy rozwiązanie problemu.
Czasami pocieszenie to po prostu obecność, świadomość, że nie jesteśmy sami. To siła, by przetrwać jeszcze jeden dzień, jeszcze jedną noc. To maleńka iskierka nadziei, która nie gaśnie nawet w największej ciemności. Pamiętajmy słowa Jezusa z Ewangelii Jana: na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Maryja wiedziała o tym zwycięstwie, nawet gdy stała pod krzyżem. Wiedziała, że to nie jest koniec, choć jej matczyne serce rozdzierał widok umierającego syna. Jej wiara sięgała poza to, co widziała, sięgała do zmartwychwstania, którego jeszcze nie było, ale które Bóg obiecał. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak Maryja przetrwała te 3 dni między ukrzyżowaniem a zmartwychwstaniem? Wyobraź sobie ten czas, absolutna cisza, pustka, ból, który nie ma słów. Wszystkie obietnice wydawały się pogrzebane wraz z jej synem. A jednak ona czekała. Modliła się. Trwała w nadziei. To jest właśnie siła, którą możemy prosić Maryję, by nam dała siłę, by trwać w ciemności, wierząc, że światło nadejdzie. Ona przeszła przez to przed nami i wie, jak ciężkie są te godziny oczekiwania, gdy wydaje się, że Bóg milczy. Ale ona wie też, że zmartwychwstanie przychodzi po ukrzyżowaniu, że radość przychodzi po bólu, że nadzieja zwycięża rozpacz. Jak możemy się modlić do Maryi o pocieszenie w bólu? Po prostu, mówiąc do niej jak do matki, bo właśnie taką jest. Nie musimy używać pięknych słów ani skomplikowanych formuł. Możemy powiedzieć: Mary Joe, boli. Nie wiem, jak dalej. Pomóż mi, kropka. To wystarczy. Ona rozumie język złamanego serca lepiej niż najpiękniejsze modlitwy. Możemy prosić ją, by była z nami w naszym cierpieniu, tak jak była pod krzyżem. Możemy prosić ją, by prowadziła nas do Jezusa, który jest naszym prawdziwym lekarzem i pocieszycielem. Pamiętaj, że Maryja zawsze wskazuje na swojego syna. W Kanie Galilejskiej powiedziała sługom: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. To samo mówi nam dzisiaj: idźcie do Jezusa, zaufajcie Mu, nawet jeśli nie rozumiecie. Czy Bóg naprawdę rozumie nasz ból? Tak, i to nie tylko teoretycznie. Jezus sam przeszedł przez cierpienie, był zdradzony, opuszczony, torturowany, ukrzyżowany. Krzyczał na krzyżu: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Czuł ten sam rodzaj opuszczenia, którego my czasami doświadczamy. Dlatego możemy przyjść do Niego ze wszystkim. On nie potępia nas za nasze pytania, za nasze łzy, za nasze momenty zwątpienia. Przyjmuje nas takimi, jakimi jesteśmy. A Maryja, jako nasza matka, prowadzi nas za rękę do Jego serca. Ona wie, że tylko w Nim znajdziemy prawdziwe uzdrowienie, prawdziwe pocieszenie, które sięga głębiej niż powierzchowne wszystko będzie dobrze.
Czasami w naszym bólu czujemy się wyalienowani z innych ludzi. Wydaje nam się, że nikt nie rozumie, nikt nie widzi, jak bardzo cierpimy. Świat biegnie dalej, ludzie się śmieją, życie toczy się, a my tkwimy w miejscu, sparaliżowani bólem. To uczucie samotności może być jeszcze gorsze niż sam ból. Ale właśnie wtedy Maryja jest najbliżej. Ona widzi każdego, kto cierpi w ukryciu, każdego, kto płacze w nocy, gdy nikt nie patrzy. Ona zbiera nasze łzy jak cenne perły i niesie je przed tron Boży. Twoje cierpienie nie jest bezużyteczne, w tajemniczy sposób może być połączone z cierpieniem Chrystusa i służyć zbawieniu świata. To nie znaczy, że Bóg chce, byśmy cierpieli, ale potrafi przemienić nawet nasze najgorsze doświadczenia w coś pięknego i zbawiennego. Co możemy zrobić praktycznie, gdy ból nas przytłacza? Po pierwsze, nie izoluj się całkowicie. Wiem, że czasami chce się po prostu schować przed światem, ale potrzebujemy innych ludzi, nawet jeśli to tylko jedna osoba, z którą możemy szczerze porozmawiać. Po drugie, pozwól sobie płakać. Łzy nie są oznaką słabości, ale oznaką ludzkości. Jezus płakał przy grobie Łazarza, choć wiedział, że za chwilę go wskrzesi. Łzy są językiem duszy, która potrzebuje ulgi. Po trzecie, módl się, nawet jeśli twoja modlitwa to tylko westchnienie czy krzyk. Bóg rozumie wszystkie języki serca. I po czwarte, pamiętaj o Maryi. Noś różaniec, spójrz na jej obraz, powiedz: Maryjo, pomóż. To proste, ale potężne. Czy cierpienie ma sens? To jedno z najtrudniejszych pytań, z którymi się mierzymy. Z ludzkiego punktu widzenia cierpienie wydaje się bezcelowe, okrutne, niesprawiedliwe. Ale wiara uczy nas patrzeć głębiej. Cierpienie może nas oczyścić, nauczyć współczucia, pogłębić naszą zależność od Boga. Może usunąć z naszego życia to, co niepotrzebne i zostawić tylko to, co naprawdę ważne. Święty Paweł pisze w liście do Rzymian: wiemy też, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. Nie mówi, że wszystko jest dobre, ale że Bóg może ze wszystkiego wyprowadzić dobro. Maryja jest żywym dowodem tej prawdy, jej największy ból pod krzyżem stał się bramą do jej największej chwały jako królowej nieba. Jej cierpienie nie poszło na marne, ale zostało przemienione w niezwykły sposób. Nie obiecuję ci, że po tej modlitwie cały twój ból zniknie. Byłoby to nieuczciwe. Ale obiecuję ci, że nie jesteś sam w swoim cierpieniu. Maryja idzie obok ciebie, tak jak szła drogą krzyżową obok swojego syna. Jezus niesie twój krzyż razem z tobą, tak jak Szymon z Cyrenii pomagał mu nieść jego krzyż. Duch Święty pociesza cię w sposób, którego czasami nawet nie zauważasz, przez życzliwe słowo przyjaciela, przez piękno zachodu słońca, przez chwilę ulgi w środku nocy. Otwórz swoje serce na to pocieszenie. Nie odrzucaj go z dumnej przekonania, że musisz sobie ze wszystkim poradzić sam.
Pozwól, by Bóg przez Maryję dotknął Twojego złamanego serca i zaczął je uzdrawiać, krok po kroku, dzień po dniu. Mary Jo, Matko Bolesna i Matko Pociechy, przychodzę do Ciebie z moim bólem, który noszę w sercu. Ty wiesz, jak to jest czuć bezsilność i rozpacz. Ty stałaś pod krzyżem i patrzyłaś na cierpienie swojego Syna, nie mogąc nic zrobić. Teraz patrzysz na mnie, na moje cierpienie i rozumiesz. Proszę Cię, nie zostaw mnie samego w tej ciemności. Weź mnie za rękę i prowadź do Jezusa, który jeden może dać prawdziwe pocieszenie. Nie proszę o to, by ból natychmiast zniknął, chociaż tego pragnę, ale proszę o siłę, by go przetrwać. Proszę o nadzieję, która nie zgaśnie. Proszę o wiarę, która przetrwa burzę. Mary Jo, wyproś mi łaskę, bym w moim cierpieniu mógł dostrzec obecność Boga, nawet jeśli tylko jako małą iskierkę światła w ciemności. Niech mój ból nie będzie bezużyteczny, ale niech posłuży jakiemuś wyższemu celowi, którego teraz nie rozumiem. Zawierzam Ci siebie, swoją rodzinę, wszystkich, których miłuję. Szczególnie proszę Cię za tych, którzy cierpią w tej chwili, którzy nie mają do kogo się zwrócić, którzy zgubili nadzieję. Bądź ich matką, tak jak jesteś moją. Mary Jo, pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Amen. Dziękuję Ci, że poświęciłeś tę chwilę na modlitwę, na otwarcie swojego serca przed Bogiem przez Maryję. Jeśli te słowa dotknęły Cię w jakiś sposób, jeśli poczułeś ulgę lub nadzieję, napisz w komentarzach Amen lub podziel się tym, co leży Ci na sercu. Czasami samo wyrażenie naszego bólu na głos lub na piśmie przynosi ulgę. Pamiętaj, że nie jesteśmy same w naszych zmaganiach, jesteśmy wspólnotą wierzących, którzy wspierają się nawzajem w modlitwie. Jeśli znasz kogoś, kto teraz przechodzi przez trudny okres, kto potrzebuje tych kilku minut światła i pociechy, podziel się tym nagraniem. Czasami niewielki gest może zmienić czyjś dzień, a nawet życie. Módlmy się za siebie nawzajem, bo w jedności jest siła. Na ekranie widzisz kolejne wideo, które pomoże Ci kontynuować tę duchową podróż i przyjmować kolejne błogosławieństwa. Niech Bóg Cię błogosławi, niech Maryja Cię prowadzi i niech pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie, napełnia Twoje serce. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Amen.